Wystartowała seria szósta, w której płyną na torze pierwszym Patryk Gawlicki, PSP Swim Płock, na torze drugim Kajetan Woźny, RWKS Sparta Biłgoraj, na torze trzecim Kacper Śliwiak, Wiktoria Radom, na torze czwartym Błażej Węgliński, Wodnik Radom, na torze piątym Mikołaj Jaśkiewicz, Wiktoria Radom, na torze szóstym Aleksander Pluta, Wodnik Radom. Minuta 10 i 300. Kacper Śliwiak, RPT Wiktoria Radom, zwycięzca serii szóstej.